Witam serdecznie w kolejnym filmie. Jak widać w tle książek nie ma, ponieważ przyniosłem, przynajmniej tymczasowo, swoje studio do pracy, a tam służbowy zielony ekran i postanowiłem go wykorzystać i trochę się pobawić. Mam nadzieję, że z korzyścią dla przygotowywanych przeze mnie filmów. W każdym razie, jak widać po tytule filmu, jakim mapie, tym razem mały przerywnik od I wojny światowej. Będzie o walkach, a w zasadzie to był mecz do jednej bramki, więc będzie o zniszczeniu egipskiej 25. Brygady Pancernej w czasie wojny Jom Kippur. No, mimo iż to mecz do jednej bramki, to mam nadzieję, że jednak film będzie ciekawy i zapraszam do jego obejrzenia. Tutaj mamy mapę początkowego okresu wojny Jom Kippur, a w zasadzie jej fragment, tak? Bo to jest rejon, który nas najbardziej interesuje. To, co było od samego początku, to tutaj mamy tak przyczółek egipskiej trzeciej armii, tutaj przyczółek egipskiej drugiej armii, Wielkie Jezioro i Małe Jezioro Gorzkie, tak, czyli kompleks jezior gorzkich, tak? A tutaj mamy lukę. Egipcjanie w swoim planie wojny najwyraźniej nie uwzględnili tego, tak? To się miało na nich później bardzo poważnie zemścić, tak? Ale to właśnie jest luka nieobsadzona wojskiem od samego początku. Tu mamy egipski atak z 14 października, tak, w kierunku przełęczy Mitla i Gidi. Generalnie rzecz biorąc, katastrofa i zagłada egipskich jednostek pancernych, ale o tym może kiedy indziej. W każdym razie tak, tutaj również nie zrobiono nic, żeby załatać tę lukę, tak? Atak się nie powiódł. Egipcjanie wrócili na pozycje wyjściowe i zasadniczo w tym momencie oddali inicjatywę Izraelczykom. Tutaj mamy chińską farmę po lewej stronie, tak u góry widać zdjęcia zniszczonych pojazdów, no i te słynne zabudowania chińskiej farmy, natomiast to, co jest na kolorowo, to są obrazy przedstawiające to, co tam się działo. Generalnie rzecz biorąc, są bardzo podobne do zdjęć z tych, które widziałem. Mapa przedstawia, zresztą mapa z Wikipedii przedstawia sytuację w dniach od 15 do 17 października 1973 roku oczywiście. Tutaj mamy miejsce forsowania kanału Sueskiego przez siły izraelskie. Zresztą Żydzi w tym względzie nie zrobili nic odkrywczego, po prostu cały plan wojny ich wcześniej ćwiczony tak polegał na tym, żeby przedostać się do kanału Sueskiego, przeprawić na drugą stronę i rozstrzygnąć wojnę. No to w końcu im się udało, tylko to w końcu to oczywiście mamy tutaj ciężkie walki o chińską farmę w tym rejonie się znajdującą, tak? Najpierw czołgi nie poszło, potem spadochroniarze nie poszło, no ale w końcu znaleziono tak drogę nie Tirtur, tylko Akawisz, Pająk, tak udało się przeprawić most i przeszli na drugą stronę. Oczywiście Egipcjanie próbowali temu zapobiec, na wszystkie możliwe sposoby zniszczyć przyczółek, o którym się dowiedzieli bodaj, bo Golda Meir ogłosiła to oficjalnie przez radio. No ale w każdym razie tak, plan był prosty. Od południa puścimy 25. Brygadę Pancerną, która mogła przejść z przyczółka tak wytworzonego przez trzecią armię, z północy 21. Dywizja Pancerna i ładnie to zamkniemy w kleszczach. Taka była przynajmniej teoria. Aczkolwiek to jest oczywiście to, co miało miejsce, natomiast zanim wydano rozkaz uderzenia 25. Brygadzie Pancernej, dokładnie sprawę analizowano, bodaj się to nawet o Sadata otarło. Otóż, jak mówiłem, najprościej, tak i najładniej na mapie wygląda to w ten sposób, na brzegu azjatyckim. Niemniej jednak to rozwiązanie ma dwie zasadnicze wady. Po pierwsze, prawe skrzydło, tak, tutaj tego natarcia jest odsłonięte, tak, na atak izraelski, co może nie byłoby jakimś wielkim problemem, tak, gdyby nie to, że teren tutaj się znajdujący jest dużo wyżej niż nad brzegiem Wielkiego Jeziora Gorzkiego. W związku z tym sprzyja to ewidentnie różnego rodzaju zasadzkom. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, artyleria egipska, która by się znajdowała po drugiej stronie Wielkiego Jeziora Gorzkiego, nie miała dostatecznego zasięgu, tak żeby móc swoim ogniem wspierać. W związku z tym ten manewr w zasadzie skazany był sam na siebie, znaczy siły te, które były wysłane, nie mogły liczyć na żadne wsparcie. W związku z tym rozważano sprawę, żeby puścić je tu, na afrykańskim brzegu, tak? Nie byłoby wtedy ładnego odcięcia sił znajdujących się po drugiej stronie kanału Sueskiego, tylko je frontalnie by wtedy uderzono, tak? Tu bum.
No to była wada, tak? Natomiast zaleta była taka, że siły te przechodziły przez bezpieczny i kontrolowany przez Egipcjan teren przy możliwości wsparcia artylerią czy czymkolwiek, tak? Ale problem był taki, że trzeba byłoby je wtedy wycofać na brzeg afrykański, co niekoniecznie się Sadatowi podobało i ostatecznym rozrachunku, jak Saad Shazli w swoich wspomnieniach miał zanotować, jeżeli decyzja zapadła, zapadła, to należy się starać ją wykonać ze wszystkich sił, a nie kombinować, tak jak to tutaj próbowano, bo jeszcze cofnięto tą brygadę jak ruszała, tak, i próbowano uzyskać zmianę tej decyzji, ale tutaj się oczywiście nie udało. Jeżeli chodzi o egipską 25. Brygadę Pancerną, to jej dowódcą był Ahmed Helmi Badawi. Zarówno tak Badawi, bo ewentualnie można było pisać, ale napisałem Badawi, ponieważ to literkę czytamy jak polskie ły, no i angielskie W, tak, więc stąd właśnie często jest przez W. No dobra, tak, dygresja. Podstawowym czołgiem tej brygady był T-62 i tutaj mamy wozy pokazane, tak, z 1974 roku, żeby coś tam Egipcjanie propagandowało, że coś przetrwało, tak, ale generalnie rzecz biorąc niedużo. Ale to w każdym razie podstawowy czołg, całkiem niezły, zaawansowany technicznie. Jeżeli chodzi o sprzęt, tak, no to mamy po lewej u góry BTR-50, po prawej u góry BTR-60, tak, na dole po lewej jest BTR-152 oraz BRDM, tutaj w wersji drugiej jako rozpoznawczy, tak, to są siły, którymi sprzęt dodatkowy, tak, bo zawsze mówi się o czołgach, tak, ale należy pamiętać, że były też jednostki organiczne 25. Brygady, które wykorzystywały sprzęt inny niż T-62. A oprócz tego, tak, oprócz tych pojazdów posiadały również artylerię i przeciwlotniczą, tak, oraz lufową, tak, tu mamy haubicę D-30 kalibru 122 mm, tak, moździerz 82 mm, to zapewne egipska wersja radzieckiego wynalazku, tak, oraz 9K32 Strieła 2, tak, zwana przez w kodzie NATO SA-7, tak, ale ja jednak preferuję nazwę oryginalną, a nie kod natowski, oraz zdwojone armaty 57, tak, ZSU, ile dobrze kojarzę, zenitna, samochodna ustanowka, tak, czyli samobieżne działo przeciwlotnicze 57-2. No to jest sprzęt, którym ta brygada dysponowała. Jeżeli chodzi o organizację, tak, to widać dowództwo, Kompanię inżynieryjną, kompanię bodaj przeciwpancerną, tak, pluton moździerzy i dalej mamy batalion przeciwlotniczy, batalion artylerii, batalion tutaj jako kawaleria zaznaczony, to jest rozpoznawczy, batalion piechoty zmechanizowanej oraz 3 bataliony czołgów. Razem było to etatowo, tak, 94 czołgi, 17 października były tylko ich 75, tak, 31 pojazdów BTR 50 lub 60, 18 haubic 122 mm, 6 moździerzy, 4 BRDM-y, no nie wiem niestety jakie, 6 wyrzutni Strieła 2, 33 BTR 152 oraz 6 czołgów ewakuacyjnych. Tak. Jeżeli chodzi o szyk tejże brygady, tak tutaj według rozkazu i w opracowaniu izraelskim, tak na początku czołgi, tak straż przednia, następnie siły główne, tak, prowadzone też przez czołgi z artylerią, artylerią przeciwlotniczą, tak, tutaj też czołgi próbowały osłaniać się od strony prawej i lewego skrzydła, tak, natomiast z tyłu, jak sama nazwa wskazuje, służby tyłowe. Takim szykiem brygada się posuwała, no ale biorąc pod uwagę teren, nie mieli szans wykombinować czegoś, co by się na cokolwiek przydało. Jeżeli chodzi o siły izraelskie, to tutaj były aż elementy aż trzech brygad, tak, 14 Brygada Amnona Reszefa, Natkę, tak, Natan, mówiono na niego Natkę Nir 217 oraz 500 Arie Kerena, tak. Podstawowym czołgiem był Patton, tak, tutaj też są dwa M48 i M60. Żydzi nazywają jedno i drugie po prostu Patton. To ciężko czasem, trzeba byłoby pewne rozkazy zajrzeć, a do nich nie zaglądałem, czy to jakieś stany techniczne, które to wersje Pattonów były. Jeżeli chodzi o dyslokację, tak, to od północy kompania A z 407 Batalionu Pancernego, z 600 Brygady, tak, zresztą tam były też resztki 79. Od wschodu niepełna 217 Brygada, od południowego wschodu przyszła 500 Brygada, też niepełna. Ehud Gross, tak, dowódca kompanii A z 407 Batalionu Pancernego, którego 4 czołgi zablokowały drogę egipskiej Brygadzie Pancernej. No i teraz czas na omówienie bitwy. Bitwa zaczęła się od tego, że Żydzi z nasłuchu radiowego i radiowywiadu dowiedzieli się o tym, że brygada ma wyruszać. Tak? W związku z tym odpowiednio się na to przygotowali i zdecydowano się na zasadzkę. Bardzo proste, blokujemy tak przejazd, natomiast wykorzystujemy, jak już wspomniałem, ten wyższy teren w tym rejonie i wyjdziemy brygadzie na skrzydło i będzie pozamiatane. Jeżeli chodzi o samą walkę, tu mamy taką ciekawą strzałkę. Mapa jest izraelska, tak więc tutaj coś się zdecydowanie działo. Być może to jest to, co jest wspomniane w książce, w tłumaczeniu tytuł brzmi oryginału, nie pamiętam, Bitwy Frontu Egipskiego. Marik al-Jabha al-Masri, ale nie jestem pewien. W każdym razie Bitwy Frontu Egipskiego, tak, egipska książka o wojnie Jom Kipur jest o tym, że <clears throat> brygada wyruszyła, następnie została zawrócona, tak, przez to byli zmęczeni, tak, i w nocy im się to nie udało, więc być może jest to po prostu ta pierwsza próba działania. W każdym razie, co jeszcze jest ciekawe, źródła egipskie wspominają, że Żydzi używali przeciwpancernych pocisków kierowanych, tak, że tutaj ich mocno dali im w kość. No, raczej zmyślić można wiele rzeczy, najwyraźniej jakieś tam były, to jest kwestia głębszej analizy, tak, co tam mogli użyć, ale ewidentnie relacje egipskie o tym wspominają. Tutaj mamy ten 407 batalion Ehuda Grossa plus resztki 79 stanęły tak i weszły w pojedynek ogniowy z nadciągającą strażą przednią egipskiej brygady. Gross szacował 8 do 15 czołgów wyeliminowane. A ile to tak naprawdę nie wiadomo, ponieważ no, ciężko było to sprawdzić. Raporty jedno, rzeczywistość może być drugie. W każdym razie to nie rozstrzygnęło, nie byłoby w stanie powstrzymać sił brygady, gdyby nie to, że po południu nadjechała tak 217 brygada Natkego Nira, tak. Zdaje się, jeden z weteranów tejże brygady wspomina, że wszedł na wzgórze, tak, spojrzał na północ, pusto, tam resztę to parę czołgów, to spojrzał na południe i przypomniały mu się filmy wojenne z Afrika Korps Erwina Rommla, gdzie stado czołgów ciągnie za sobą tumany kurzu, tak, bo to aż pociemniało, dosłownie powiedział, pociemniało mi w oczach. A czy to właśnie to, że nadchodzą Egipcjanie, zresztą nie zdawali sobie sprawy, to też ciekawa sprawa. O, złotousty jestem. Ciekawa rzecz, że na tym szczeblu, tak, no nie byli wtajemniczeni w całokształt, tak, on myślał, że po prostu oni sami mają zatrzymać tą brygadę, nie wiedział, że są elementem większej zasadzki i rozgrywki. On niemniej jednak przystąpił do realizacji tego zadania i związali ogniem bardzo skutecznie tą brygadę. Zresztą widać, że ona zaczęła tutaj, Egipcjanie są strzałki, próbowali podjeżdżać i zresztą ten sam weteran wspomina, że tak, te czołgi podjechały na jakieś 600 metrów i on uznał, że to już nie jest bezpieczna odległość i lepiej się cofnąć. Tak, no przypominam, te 62 był pojazdem dość nowoczesnym z silną armatą, tak, że to nawet jak Szajkantor, weteran z Golanu, z którym rozmawiałem, to mówił, że T-62 to dało się odczuć różnicę w starciu pomiędzy T-55 a T-62, więc generalnie rzecz biorąc respekt przed tym był, tak, ale wtedy kolejna brygada izraelska wyszła na tyły i w zasadzie zakończyło się to masakrą. Oprócz tego Egipcjanie wspominałem, że ciężka artyleria, tak, 175 mm, 155 mm izraelska ostrzeliwała teren, tak, a brygada wprawdzie pancerna, tak, ale to nie oznacza, że były w niej same czołgi, były też pojazdy innego typu i po prostu odłamki pocisków rozrywały koła, na przykład holowanych haubic, co powodowało zamieszanie, tak czy innych pojazdów, no to korkowało tą drogę, więc to dało się też we znaki. A oprócz tego no, w zasadzie jeszcze taki element, próba ratowania sytuacji, taka bardzo skromna, to było wysłanie pary migów 17 na pomoc, z których jeden został zestrzelony, po prostu pum, spadł. Bodaj ten weteran wspominał, że strzelał do niego z armaty czołgowej, bo ma był rozkaz, żeby strzelać ze wszystkiego, co miał, no to bum, strzelili z armaty. Oczywiście trafić nie mógł, chociaż nad Golanem ponoć helikopter dało się trafić czołgiście. No ale dobra, to tyle. W każdym razie ten samolot został jakimś ogniem przeciwlotniczym zestrzelony, jak wspominał inny weteran. No wszyscy się kłócili, kto ten samolot zestrzelił, natomiast czołgów było tyle, że o to się już nie było co kłócić. Tak? I to była cała jego zdanie na temat, tak, walki z tą brygadą. To była po prostu rzeź. Tak? Egipcjanie znaleźli się w takiej sytuacji, że w zasadzie nie było szans. Tak? Musieli mieć jakiś super ekstra przewagę technologiczną, tak? Tego nie było. Przewagi taktycznej, no też nie, tak? W tej sytuacji ta taktyczna mam na myśli umiejętności, jakieś jakąś taktykę specjalną, nie, po prostu było strzelanie do kaczek i właściwie ta brygada została zniszczona bez żadnego sensu, tak? Po prostu ją zmarnowano. Można byłoby te czołgi wysadzić i efekt byłby taki sam, tylko po prostu straty w ludziach byłyby mniejsze. To jeden z takich przykładów, jak gdyby poświęcenie żołnierzy nie ma znaczenia, tak? Po prostu dowódcy umieszczają oddział w takiej sytuacji, że jest z góry skazany na klęskę, bez względu na to, co zrobią żołnierze. A jeżeli chodzi o skutki, tak, to straty izraelskie wyszły 4 czołgi na minach. Z 25. Brygady Pancernej zostało 10 czołgów, 7 transporterów oraz 189 żołnierzy, czyli de facto została zniszczona, tak, skoro było ich 70, to 65 czołgów zostało zniszczonych, nie 80, no ale jednak. Egipcjanie stracili jeden MiG-17 z pary, która została wysłana na wsparcie tej brygady, no i generalnie rzecz biorąc natarcie 25. Brygady w żaden sposób nie zaszkodziło operacji forsowania kanału Sueskiego.
Teraz taka ciekawostka, która mi się nasuwa, no, ewidentna analogia między bitwą nad Jeziorem Trazymeńskim a zagładą 25. Brygady Pancernej, czyli od czoła blokujemy, zamykamy od tyłu i niszczymy z boku. Tak to mniej więcej w pewnym uproszczeniu wyglądało, tylko oczywiście nie mieczem, a lufą działa czołgowego wykonano. Ponad 2000 lat później. A skutek klęski 25. Brygady, no i próby tym samym likwidacji przyczółka, no jest raczej oczywisty i wszystkim znany, tak? Żydom udało się przejść aż pod sam Suez, zresztą tutaj krwawe walki zasługują kiedyś na jakąś głębszą analizę. Być może się to uda zrealizować w jakimś czasie, no ale dobra, w innym filmie czy artykule. Mniejsza o to. W każdym razie klęska w wojnie Jom Kipur Egipcjan całkowita, podcięcie właśnie trzeciej armii, ponieważ nie udało się tego przyczółka zlikwidować. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że tak jak mówiłem, film był interesujący. Jeżeli tak, proszę o łapkę w górę, tak, jeżeli ktoś nie jest subskrybentem, o zasubskrybowanie tego kanału. <clears throat> Jeżeli komuś spodobał się ten film na tyle, że chciałby wesprzeć moją działalność, będę wdzięczny. Jest możliwość czy to Buy Coffee, czy Patronite. Pomoże mi to zaopatrzyć się w lepszy sprzęt, czy materiały do recenzji. Generalnie rzecz biorąc, jest to zawsze jakiś tam motywator, aczkolwiek nie jest to konieczne. Ja po prostu lubię kręcić filmy, więc będę to robił pewnie i bez tego. Tymczasem chciałbym podziękować moim patronom z lipca 2022 roku. Naprawdę serdecznie Wam dziękuję za to wsparcie, a także za postawienie kawy i tutaj oprócz tego jeszcze drugą kawę, która tutaj nie jest wymieniona, to jest mikrofon, który do nadawania na żywo z pewnością będę i już zdaje się wykorzystywałem przy ostatnim. Dziękuję Wam bardzo za pomoc.